Dzień dobry, tu ja mówię. A propos mówię, to do Państwa mówiłem, że nie pamiętam, kiedy ostatni raz 1 listopada był pięknym, pogodnym dniem, czy to może do mojej rodziny niewdzięcznej za wszystkie łaski, jakie z mojej strony na nią spływają. Mam tu na myśli oczywiście te dwie, młode i stara przede wszystkim. Jeśli do Państwa, to przepraszam za powtórkę, a chyba nie ma za co przepraszać, tylko trzeba podkreślać, pięknie jest dzisiaj. Takiego święta zmarłych dawno, wszystkich świętych. Zaraz dostanę tutaj, Jezu, teraz to trzeba uważać na każde słowo. Święto zmarłych to chyba perelowski wynalazek, a wszystkich świętych to już wersja katolicka. Mała anegdotka życiowa, skoro już padło odniesienie do młodej i starej, to młoda wczoraj przybiegła do mnie, taka trochę skonfudowana, zakłopotana i mówi: tato, chyba coś namotałam. No to pytam, o co chodzi. A bo ta moja szefowa, a dziecko pracuje w międzynarodowej korporacji, gdzie trzeba mówić po angielsku, niemiecku. To oznacza, że ja bym z głodu umarł. Za cholerę. Nie byłem w stanie. Niemieckiego się uczyłem 5 lat chyba. I nicht verstehen. Do heute. No i pytała ją przełożona, nie wiem jak te sales managery się tam nazywają, co to za święto w Polsce jest ten 1 listopada. I wtedy młoda zaczyna tłumaczyć, a to takie szczególne święto, Polacy sprzątają groby, kładą kwiatki, takie specjalne świeczki, bo w ichniejszych językach chyba nie funkcjonuje znicz. No, spotykają się z rodzinami, to jest taki czas refleksji, no i też trochę taka rewia mody. O tą rewię mody chodziło, jeśli mówimy o zamotaniu. Ale ja tak się przysłuchałem temu, co młoda niby się zamotała i raczej nie dostrzegam tutaj zamotania. Trochę to tak wszystko razem wygląda. Niemniej jednak fenomen tego święta jest niezaprzeczalny i to jest właściwie fenomen polski, bo chyba w żadnym innym państwie, w żadnej innej kulturze takiego święta nie ma i takiej formy upamiętniania zmarłych nie ma. Wiadomo, to wszystkie Halloweeny gdzieś tam w Meksyku bawią się też nieźle, trochę oswajając się ze śmiercią, ale ten polski fenomen jest polskim fenomenem. Ja to święto, zabrzmi to trochę dziwnie, no bo to święto dotyczy zmarłych, ale ja bardzo lubię to święto. W tej chwili właśnie młoda i starą są u mamusi, czyli u teściowej, na grobach dziadka i wujka, a po południu będziemy odwiedzać babcię, która odeszła w tym roku. No dla młodej to już prababcia. Prawie stuletni dziadkowie moi byli, jak odeszli. Proszę Państwa, skoro mamy czas refleksji i zadumy, to też mamy taką symbolikę za moimi plecami. Stary grat niemiecki, którego już się raczej podrasować nie da. On już służy tylko do takich bieżących celów, jak wywożenie gruzu, celów remontowych, wywożenie gruzu, przewożenie rur i innych akcesoriów budowlanych. I taki obraz się rysuje, jeśli chodzi o partię, która jeszcze parę lat temu, dokładnie 2 lata temu sprawowała władzę, a w tej chwili jest w ciężkim dołku. No i otrzymuje sygnały od takich, no, którzy chcą dokonać jakiejś refleksji. Znajomi jeszcze z czasów kampanii prezydenta Karola Nawrockiego. Nie ma sensu nawet opowiadać 10. raz, że ja tam żadnych pieniędzy od PiS nigdy nie brałem i brać nie będę. Niemniej jednak, jak ktoś mnie prosi o jakąś radę, poradę, to jej w ramach swoich skromnych możliwości udzielam. I taki sygnał ostatnio otrzymałem. Odpowiedziałem to wszystko, co mówię Państwu, i od tej chwili jest cisza. Czyli ta refleksja jest połowiczna. I idzie kryzys za kryzysem, sprawa z Telusem, jak została rozwiązana, no to szkoda o tym gadać i to jest jeszcze taka sprawa rozwojowa. I każdy kolejny krok z tamtej strony to jest katastrofa, to jest klapa PR-owa. Ktoś słusznie zauważył, że tu nie ma najmniejszego znaczenia, jak to w efekcie wyglądało, ale to jest mniej więcej afera wizowa. Tam to już był całkowity absurd. Wiecie Państwo, że ja mam wiele pretensji do PiS-u, ale akurat w tej kwestii broniłem, bo to jest kłamstwo na kłamstwie, ale PiS sobie z tym kompletnie PR-owo nie poradził. I obawiam się, że przed nami jest kolejna katastrofa. Tutaj mam bardzo mieszane uczucia, uczucia ludzko-polityczne, ale w końcu mówimy o polityce, a to jak wiadomo się w tańcu nie szczypie. To jest brutalny sport dla twardych chłopaków. I jeśli ta nowa sytuacja, która się w tej chwili rysuje, a już właściwie prześwita na horyzoncie, bo widać po pierwszych ruchach, że może to się zakończyć bardzo źle, dotyczy rzecz jasna Zbigniewa Ziobry. Na czym polega ta historia ludzko-polityczna? Z jednej strony mamy do czynienia z człowiekiem schorowanym, w bardzo poważnym stanie, jeśli chodzi o zdrowie, a właściwie walczącym o życie.
I z tego punktu widzenia prawie każdy człowiek byłby w stanie zrozumieć, że jeśli Zbigniew Ziobro skorzysta z azylu politycznego na Węgrzech, który może być bardzo przejściowym azylem, bo za chwilę na Węgrzech odbędą się wybory i czy Orban utrzyma władzę, czy nie utrzyma, to jest jak nigdy jedna wielka tajemnica. Do końca nie jak nigdy, ale no od 15 lat jest to w tej chwili największa tajemnica, bo tam szanse Orbana są oceniane najsłabiej od tych 15 lat. Jeśli pan Ziobro zdecyduje się na manewr w stylu Romanowskiego, a Romanowski to nie jest dla mnie żaden bohater, po właściwą postawą, jaką przyjął, no to wbrew pozorom Matecki. Nawiasem mówiąc też człowiek, który walczy z chorobą nowotworową. Może nie jest to tak zaawansowane jak w przypadku Zbigniewa Ziobra, ale sytuacja jest praktycznie analogiczna. I to jest polityk, który zrzekł się mandatu, zrzekł się immunitetu, wiedząc rzecz jasna, że ten immunitet i tak mu zostanie uchylony, ale z PR-owego, politycznego punktu widzenia zachował się modelowo. No, mało tego, odsiedział swoje w areszcie, przeżył i w tej chwili, przynajmniej w tym zakresie, może sobie powiedzieć, zachowałem się jak człowiek odważny, mam czyste sumienie w tym obszarze działań, przynajmniej w tym obszarze działań. W przypadku że Zbigniewa Ziobro sprawa jest nieco bardziej skomplikowana. Od strony ludzkiej być może jest to nawet walka, no jeśli nie o życie, to o własne zdrowie. I to jest ta odmiana, która w sposób radykalny różni Romanowskiego od Ziobry. Ja dla Romanowskiego nie mam żadnych argumentów na obronę, nie chcę tego człowieka bronić. To, że prawi kochani, czyli najbardziej fanatyczni wyborcy PiS go bronią, no to jest obraz ich samych, a nie mój problem. Jak się sprawowało władzę, jak się wielokrotnie mówiło o tym, że uczciwi nie mają się czego bać, no to teraz trzeba to wziąć na swoje bary i trzeba bronić swojego. Natomiast z politycznego punktu widzenia jakakolwiek ucieczka, no czy inne unikanie zderzenia z wymiarem sprawiedliwości, jaki on by nie był przez Zbigniewa Ziobro, to będzie kolejny głęboki kryzys w Prawie i Sprawiedliwości, bo przypomnę, że w tej chwili Zbigniew Ziobro jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości i chyba nawet wiceprezesem, albo ktoś w jego imieniu tam sprawuje tą funkcję, bodajże Patryk Jaki, no w związku właśnie ze stanem zdrowia. I nikt, proszę Państwa, z przeciwników, nawet nie przeciwników, tylko też w opinii publicznej, większość opinii publicznej zapomni o tym.
Zapomni o tym, w jakim stanie zdrowia jest Zbigniew Ziobro, natomiast będą pamiętać o miękiszonie, o fujarach, o tym, że uczciwi nie mają się czego bać, o tym, że, no co by nie mówić, Ziobro był bardzo surowy, można powiedzieć nawet bezwzględny, jeśli chodzi o ściganie oponentów politycznych. Jest twarzą wszystkich tych reform, jest znienawidzoną twarzą dla większości środowiska prawniczego, no i ma bardzo niskie notowania, jeśli chodzi o zaufanie społeczne, chociaż do tych sondaży to wiadomo, zawsze trzeba mieć spory dystans. I tego się, proszę Państwa, nie da wytłumaczyć żadnym męczeństwem, żadnym bohaterstwem i żadnymi innymi rzewnymi historiami. Jeszcze raz podkreślę, polityka jest polityką. I taka sytuacja będzie wykorzystywana bezwzględnie. No, jakaś tam nikła szansa jest tylko w tym, że ktoś przegrzeje temat, będzie się zachowywał jak Eliza Michalik, która twierdziła, że Ziobro w ogóle udaje chorobę nowotworową, ale to i tak się rozejdzie po kościach, bo tak działa fanatyzm polityczny, tak działa brutalna walka polityczna. I w momencie, kiedy PiS jest w kryzysie, i to nie byle jakim kryzysie, w głębokim kryzysie, no PiS wygląda mniej więcej tak, jak ta skodzina za mną, tu i teraz, od strony politycznej, intelektualnej, ale i też moralnej, niesie na sobie cały ciężar, kupę kamieni, jak mawiał Jarosław Kaczyński, i to w niejednym plecaku, co więcej, nie za bardzo zamierza to zrzucić, tylko cały czas udaje, że wszystko było w porządku i nadal jest w porządku. Jeśli do tej kondycji politycznej dojdzie jeszcze sprawa ze Zbigniewem Ziobry, proszę Państwa, ja naprawdę, naprawdę czarno to widzę. Możecie tutaj w ten piękny listopadowy dzień i w dodatku świąteczny wylewać na mnie wszystkie możliwe pomyje, ale kiedy coś widzę, to po prostu o tym mówię i widzę to czarno, widzę to bardzo czarno. Jeśli Zbigniew Ziobro nie zdecyduje się na powrót do Polski, no to zrobi sobie jeszcze jedną krzywdę, to znaczy dostarczy koronnego argumentu sądowi, aby zastosować areszt. No bo skoro podejrzany w tej chwili, jeszcze nie oskarżony, ale podejrzany w tej chwili unika wymiaru sprawiedliwości, przebywa w innym kraju, no to prawdopodobieństwo, że będzie się tak nadal zachowywał, jest dość wysoki. I tu już nawet niezależnie od tego, czy będzie to rozpatrywała kasta, czy nie kasta, to praktycznie każdy sąd ma w takiej sytuacji związane ręce. Nie wiem, co zrobi Zbigniew Ziobro, nie wiem, co zrobiłbym na jego miejscu. Nie chcę się tutaj też stawiać w roli sędziego.
To nie moje życie, to nie moje zdrowie, więc oczywiście łatwo mi mówić. Ja mogę tylko oceniać to no, na zimno, na chłodno, być może nawet trochę cynicznie, ale jednocześnie realistycznie, że taka eskapada, taka ucieczka Zbigniewa Ziobro przełoży się w sposób katastrofalny na sytuację partii, którą w tej chwili reprezentuje, czyli partię PiS. No tym bardziej, proszę Państwa, że to była flagowa postać związana z wymiarem sprawiedliwości, no, która teraz będzie odżegnywana od czci i wiary, będzie poniewierana, będzie wyśmiewana, wyszydzana i trochę w tym wszystkim racji będzie. I niestety trochę jest tym też takiego działania na własne życzenie. Trudno się naprawdę bronić przed takimi argumentami, które są przytaczane i najbardziej bolesne jest to, że przytacza to taka postać jak Waldemar Żurek. Mam na myśli tutaj list Jarosława Kaczyńskiego do Zbigniewa Ziobry i Solidarnej Polski, czy wystąpienie Terleckiego w jednym z wywiadów, gdzie on mówił, że to, co robi Zbigniew Ziobro z Funduszem Sprawiedliwości, rozdając garki i wozy strażackie, jest i śmieszne. To mówił Terlecki, a Kaczyński mówił, że jest to działanie, że przestrzega przed takim działaniem, bo tam i z moralnego punktu widzenia i prawnego jest to działanie niebezpieczne. No to teraz jeśli te wywlekane są te stare zaszłości, a trzeba jeszcze rozumieć kontekst tamtych czasów, no wtedy była taka sytuacja kryzysowa nawet, że pan Zbigniew Ziobro miał razem z Solidarną ówczesną, bo później to się zmieniło na suwerenną, a ostatecznie umarło i ugrzęzło w PiSie, z Solidarną Polską mieli wylecieć z koalicji. Była ta słynna konferencja Zbigniewa Ziobro, gdzie on się tam ukorzył, wycofał i dzięki temu zachował stanowisko. To był taki czas, kiedy PiS z Solidarną Polską, kiedy Ziobro z Jarosławem Kaczyńskim no po raz kolejny wchodzili w konflikt. Zresztą nie był to jeden konflikt. Wszyscy wiemy, co się działo na linii Morawiecki-Ziobro i tych frakcji było mnóstwo. Była frakcja Beaty Szydło, Elżbiety Witek, która teraz o zgrozo ma się zajmować sprawami związanymi z tą nieszczęsną aferą związaną z zakupem działki. Proszę Państwa, ja najmocniej przepraszam, że w takim dniu, no ale z drugiej strony jest to taki dzień, kiedy warto sobie powiedzieć parę słów i właśnie dokonać pewnej refleksji. Nie zostawiam zbyt wiele optymizmu i te wszystkie refleksje raczej są bardziej przygnębiające niż dające nadzieję.
Ale to jest taka sytuacja, że albo rybka, albo akwarium. Jeśli, i to trzeba powtarzać do znudzenia, wielu miało do mnie pretensji, daj sobie już spokój z tym Nawrockim, przestań bredzić, przestań ględzić, nie będzie żadnego Nawrockiego, zbierze baty. W ogóle to Czarnek jest najlepszy, ale to tak czy inaczej to niemalże w pierwszej turze wygra Trzaskowski. Ględziłem, ględziłem i oczywiście w ramach swojego skromnego poletka swoje wyględziłem. I w tym przypadku będę robił tak samo. Jeśli Tusk ma stracić władzę, to na pewno nie straci władzy z takim PiS-em i z taką sytuacją kadrową i z takim brakiem rozliczenia, z takim brakiem refleksji i z kolejnymi aferami, z kolejnymi katastrofami wizerunkowymi, które się mnożą po prostu. A mnożą się dlatego, że nikt nie ma odwagi dokonać resetu, zarówno w obrębie kadr, jak i w obrębie rozliczenia z przeszłością, która się ta przeszłość zapisem ciągnie. No, proszę Państwa, ja nie wiem, jak nazwać pomysł polityków PiS, którzy atakują Mentzena jakąś tam wypowiedzią z 2020 roku dotyczącą lockdownu. No, na taką wypowiedź to mogę sobie pozwolić ja albo Braun. No, politycy PiSu są ostatnimi, którzy powinni w ogóle dotykać tego tematu. Przecież to jest piłka wystawiona do pustej bramki. No, natychmiast kojarzą się nazwiska takie jak wspomniana Witek, już nie wspomnę o Niedzielskim, czy Rachoniu w rękawiczkach, czy innych tych redaktorach, fazetach i tak dalej. Co oni wyczyniali, co oni wyprawiali z ludźmi, jak to wyglądało. No, a teraz jednym filmikiem z 2020 roku z Mentzenem odwrócić bieg historii i poprzerzucać odpowiedzialność, no to się nie da zrobić. No to też jest wyraz desperacji. I żeby było jasne, ten mit o tym, że tylko Konfederacja, dzisiaj na to zwróciłem uwagę, to rzecz jasna fanatycy z tamtej strony się odzywali. Od początku była przeciwna, to jest bzdura. Od początku do końca przeciwny był jeden Braun. A wiecie Państwo, że to jest polityk, performer, który nie ma u mnie ostatnio najlepszych, najwyższych notowań, ale sprawiedliwość trzeba mu oddać. To był jedyny. Natomiast pan Mentzen grzecznie biegał w szmacie na twarzy, pan Bosak robił zakupy i chodził do kościoła w szmacie, pan Korwin-Mikke ustawił się w kolejce do eliksiru jako jeden z pierwszych. W Sejmie oprócz Brauna wszyscy również zachowali te wszystkie obostrzenia. A co sobie napyskowali na konferencjach w tych samych szmatach na twarzy, to ich. Jasne, że głosowali w kilku tych ustawach związanych z całym z tym szaleństwem przeciw, no ale przeciw głosowało też bodajże kilkunastu posłów PiS, między innymi pani Siarkowska, która w tamtym czasie należała do klubu PiS, więc ja pamięć mam dobrą, no ale na taką refleksję, z kolei na taką uwagę mogę pozwolić sobie ja. I nie dlatego, żebym taki wielki, najmądrzejszy, a dlatego, że w tym zakresie mam absolutnie czyste, szurskie sumienie. Będzie źle, będzie bardzo źle, jeśli Zbigniew Ziobro nie wróci do Polski i nie zmierzy się z tym, o czym zresztą wielu prawników mówi, że jest to absurd, kompletny absurd ten akt oskarżenia, w przeciwieństwie do Romanowskiego, gdzie to można mieć różne zastrzeżenia. No to ten akt oskarżenia oparty na kierowaniu zorganizowaną grupą przestępczą to jest czysty absurd. Ale w drugą stronę, jeśli Zbigniew Ziobro będzie miał odwagę, będzie miał siłę przeciwstawić się temu wszystkiemu, to to może być poważny impuls, który pociągnie i wyciągnie PiS z dołka. No bo takiemu człowiekowi, który w tym stanie zdrowia walczy o swoje i nie tylko o swoje, no to bohaterstwo można niemalże na mocy prawa przypisać. I gdyby tak się sprawy potoczyło, no to tutaj widzę nie tylko światełko w tunelu, ale reflektor w tunelu, nie jest to pociąg. Ale jak będzie, tego nie wiem. Na tym etapie jeszcze tego nie wiem, chociaż te sygnały, które dochodzą, spływają w tej chwili, no są dość niepokojące i wskazujące na to, że jednak opcja pozostania na Węgrzech czy szukania azylu w innym bezpiecznym kraju, no w tej chwili to chyba najbardziej bezpiecznie są Stany Zjednoczone, bo raczej Trump władzy przez najbliższe 4, tam jest kadencja czteroletnia, no to chyba przez najbliższe 3 lata nie straci, a Orban może stracić w najbliższym czasie, bo chyba jakoś na wiosnę wybory są na Węgrzech, no to raptem 4-5 miesięcy. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. Zdając sobie sprawę, że za chwilę usłyszę tu mnóstwo rzewnych wypowiedzi. Samce idź, miej raka i wracaj do Polski, żeby cię Tusk zabił, ale to jest internet, to ja wiem, że tu się głupota z mądrością przeplata i to w takich nieproporcjach, ale dysproporcjach. Natomiast jeśli rozważać tą sprawę tylko i wyłącznie w kategoriach politycznych, to nie ma innej, proszę Państwa, oceny, nie ma innej recenzji niż ta, że brak powrotu Zbigniewa Ziobry i podjęcia walki z tym bezprawiem, które firmuje w tej chwili Żurek, będzie kolejną polityczną katastrofą dla PiS-u. Ale to już jest decyzja indywidualna pana Ziobry. Co on zrobi, jaką drogę wybierze, Jest tylko i wyłącznie w jego gestii. Natomiast to, jak to się przełoży, jest dla mnie oczywiste i żadne magiczne zaklęcia tutaj się nie pomogą. Kto dzisiaj pamięta, chyba nazwisko mi wyleciało, ksiądz Olszewski chyba tak, też miał być bohaterem, też być miał męczennikiem. Nie ma to żadnego politycznego przełożenia. To będzie, no mówiąc brutalnie, zabawa dla wyznawców, fanatyków politycznych jednej opcji. Ani świat się na tym nie pochyli, ani większość społeczeństwa w Polsce nie będzie żałować Zbigniewa Ziobry, no bo niestety wizerunek Zbigniewa Ziobry jest taki, jaki jest. Jedynie twarda, mocna postawa Zbigniewa Ziobry może sprawić, że on na tym wygra, tak jak wygrał podczas przesłuchania w komisji śledczej i jednocześnie wygra na tym PiS. Być może będzie to jakiś impuls do tego, aby w ogóle dokonać tych wszystkich przemian, które są konieczne, jeśli ta partia w ogóle myśli o odzyskaniu władzy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.